Do dziś w pamięci mej iskrą się tli mego dzieciństwa beztroskich dni. Wspomnij swój dom, rodzinny dom.
Mój przyjaciel Wojtek Więckowski, który rozpoczął y, tą działalność folklorystyczną i spotkania wszystkich zespołów folklorystycznych dziesięć lat temu. Ostatnie dwa lata y, nie mógł uczestniczyć w tym y, udziale tych zespołów, bo odszedł tam do góry, do Pana Boga. My, chcąc tej pamięci jego muzykalności i tego zaangażowania w każdą jedną imprezę, w której uczestniczył, a nigdy nikomu nie odmówił, był, zawsze powiedział, jak nie my, to kto? I my jako zespół Jarzębiny z Jelenia i Zrzeszenie Folkloru w Jeleniu, wszystkiego, całego zespołu Jarzębiny z Jelenia, chcemy upamiętnić jego pamięć, tą, którą on zaszczepił w nas, tą muzyką folkloru i muzyką biesiadną.
W tej edycji patronem został mój świętej pamięci mąż Wojciech Więckowski. Stąd też ta impreza troszeczkę inaczej wygląda tym razem, bo zmieniliśmy troszeczkę, pomimo folku, jest również różne inne, także są, występowali przyjaciele męża, występowały dzieci, także troszeczkę był taki zróżnicowany repertuar.
Ja jest wolny, ty się wolno, skoczymy do młyna. Łopytamy się młynarza, cóż to za nowina. Kołeska się obracają, pszenicka się miele, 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 moja miło, ej się wydaje, pójdźmy na wesele.
To byli sami przyjaciele Wojtusia i też oni dzisiaj przyjechali tutaj, żeby zaśpiewać, zagrać, być z nami w tym dniu i uczcić jego pamięć. Myślę, że co roku będziemy mogli zjednać taką grupę ludzi i, i się spotykać ku czci Wojtusia.
Dzisiaj mamy dwadzieścia jeden zespołów muzycznych od Bytowa po Piłę, które zaprosiły, nie odmówiły uczestnictwa i każdy przyjechał z miłą chęcią, który chce uczcić pamięć mojego przyjaciela. Ale nie da się nigdy określić tego jego zaangażowania, jego miłości do muzyki poprzez naszą muzykę, ale chcemy to. Nie da się nagrodzić żadnym, żadną finansową sprawą czy innym zdrowia, czego każdemu chciałby się uchylić nieba, ale przychodzi czas i człowiek odjeżdża. Taką krótką decyzją i bardzo z całego serca żal tego człowieka, który oddał dla całej muzyki Gminy Borne Sulinowo, jak i okolicznych miejscowości, że zawsze powiedział, jak nie my, to kto?
California Blue, ten błękitny cud śpiewa tutaj deszcz. California.